I najważniejszy aspekt na przykład przy projektowaniu silnika do gier, jakie komponenty wchodzą najczęściej w taką aplikację, w taki system. Także dobra, ok, zaczniemy. Pierwsze, co powiem, to trochę o grafice 3D samej. Zacznę może od tego, że grafika 3D w świecie komputerów jest prezentowana w sposób zupełnie inny, na przykład niż byśmy się chcieli spodziewać po obiektach, które na przykład widzimy w grach. Wszystkie obiekty, w zasadzie cała geometria, która jest wyświetlana na scenie, składa się z siatek werteksów. Werteks to jest pojedynczy punkt takiego w przestrzeni, w którym na przykład są zawarte informacje o pozycji, o rozłożeniu tekstury na obiekcie, o jakimś kolorowaniu. I na przykład tutaj jak włączę taki tryb siatki, to wtedy widać, że cała tak jakby mapa, cały świat tutaj jest stworzony z takich poszczególnych elemencików, prawda? Zbudowany jest z trójkątów. Każdy werteks taki ma swoją pozycję lokalną, czyli na przykład mamy obiekt, który załóżmy wymodelowaliśmy w Blenderze, no i każdy obiekt ma tam swoją pozycję, prawda? No ale w momencie, gdy wrzucamy taki obiekt, załóżmy, do świata gry, chcielibyśmy go sobie przeskalować, obrócić, gdzieś tam przesunąć. I z pomocą przychodzą macierze. Są to macierze 4x4, które zawierają z kolei informacje odpowiednio przygotowane na temat przeskalowania, obrotu czy przesunięcia konkretnego werteksa. Jeżeli na GPU przemnożymy taki werteks przez macierz, to otrzymujemy, powiedzmy, pozycję już według świata. I na takie transformacje zazwyczaj przypadają dwie macierze. Jedna to jest macierz transformacji obiektu, a druga to jest macierz projekcji. Ta druga macierz projekcji przekłada nam tak jakby pozycję, która jest na świecie, w pozycję dwuwymiarową już na ekranie. Mając takie pozycje na ekranie, karta graficzna może przejść do etapu rasteryzacji. Czyli na przykład jeżeli mamy dany trójkąt, to karta graficzna odpowiednimi algorytmami przelatuje sobie przez poszczególne piksele w tym trójkącie i przy użyciu powiedzmy shaderów, o których także wspomnę później, jest na przykład określany konkretny kolor danego piksela. I tutaj łatwo sobie wyobrazić, jaka jest moc kart graficznych, ponieważ na chociażby obrazie HD mamy niemalże milion pikseli i załóżmy, mając 60 klatek na sekundę, 60 razy te milion pikseli jest obliczanych w czasie real time, czyli generowany jest obraz czasu rzeczywistego, taki, który się na przykład rusza, tak jak tutaj na tym przykładzie. Generalnie samo takie wrzucanie obiektów, trójkątów, coraz to większych tekstur trochę utrudnia dla GPU robotę, więc stosuje się szereg różnych optymalizacji. Podstawowym takim mykiem to jest Frustum Culling. Polega to na odrzucaniu brył obiektów, które znajdują się tak jakby poza widokiem aktualnej sceny. Czyli na przykład mając jakiegoś ludka, prawda, postać albo obiekt, który jest powiedzmy na lewo albo na prawo poza obszarem widoczności w całości, jest on całkowicie omijany w czasie renderowania. Można go także pominąć w czasie wyliczania cieni albo symulacji czy animacji. Kolejnym algorytmem do optymalizacji jest Occlusion Culling. Occlusion Culling jest rozwinięciem techniki Frustum i polega na tym, że analizowana scena wykrywa, które obiekty są przesłonięte przez inne. Czyli na przykład mając duży okluder na terenie, można sobie zakryć wiele obiektów, które powiedzmy mają dość skomplikowane shadery, mają dużo trójkątów i sprawiałyby problem dla karty graficznej. Można je szybko wyciąć poprzez odrzucenie ich z kolejki do renderowania, poprzez właśnie Occlusion Culling. Spróbuję teraz tutaj włączyć kilka rzeczy. Tutaj na przykład widać stożek, który wchodzi w skład tak jakby obiektu ucinającego scenę. I można na przykład zobaczyć, że obiekty, które są poza tą sceną, włączając teren, niebo i wszelkiego typu rzeczy, są ucięte. Ale w momencie, gdy na przykład włączymy z powrotem dynamiczny culling sceny, to z powrotem mamy tak jakby odświeżanie sceny. Kolejną rzeczą jest na przykład Occlusion Culling. Ten obiekt skały ma włączony opcję occludera i w tym wypadku na przykład można zobaczyć, że przełączmy. O. I można na przykład zobaczyć, że będąc za skałą są wycinane także inne elementy składające się na teren, na niebo. O, a w momencie, gdy na przykład chociażby jednym pikselem gdzieś zahaczymy o niebo albo inne obiekty, z powrotem się one pojawiają.
Jest także kwestia bottlenecków. Bottlenecki są to miejsca, w których aplikacja przysparza nam problemów. I tutaj generalnie są tak jakby trzy warianty. Jeden wariant to jest Transformation Bottleneck, który jest spowodowany zbyt dużą ilością przetworzeń werteksów, czyli na przykład teren jest zbyt gęsty, siatka jest zbyt gęsta, obiekty są zbyt złożone i karta graficzna nie radzi sobie z przetworzeniem wszystkich wierzchołków na pozycję i obliczeniu także innych obliczeń związanych z każdym wierzchołkiem. Kolejnym problemem jest fragment bottleneck, czyli ilość operacji, która karta graficzna musi wykonać na każdy piksel ekranu, który jest odświeżany. I na przykład to może być spowodowane tym, że na każdy punkt obiektu, powiedzmy, potrzeba ileś odniesień do tekstur, dodatkowe obliczenia na przykład przesunięcia UV-ki, czyli położenia tej tekstury na obiekcie. I ostatnim takim bottleneckiem jest fill rate bottleneck, czyli ilość renderowania poszczególnego piksela na ekranie. Powiedzmy, że tutaj mamy wiele obiektów, które jedne przesłaniają drugich i gdyby nie zastosować pewnej sztuczki, to wtedy na przykład renderując obiekty od najdalszego do najbliższego, każdy ten piksel, który jest wspólny dla tych obiektów, byłby renderowany załóżmy 5 razy, co jest nieefektywne, bo po co to robić. Dlatego stosuje się technikę Z-near, która polega na wyświetlaniu obiektów od najbliższego do najdalszego i dzięki temu każdy kolejny obiekt nie renderuje pikseli w miejscu, gdzie na przykład jakiś obiekt już wcześniej na ekranie się znajdował. To jeżeli chodzi o optymalizację. I kluczowe elementy, które składają się na engine, na grę. Są to obiekty, czyli tak jak tutaj widzicie jakieś drzewa, roślinność, skały, domy, elementy environmentu, które z kolei mają swoje tekstury, robią je designerzy i graficy. Teren, czyli podstawowy tak jakby grunt, na którym dana gra się rozgrywa, jeżeli jest to gra typu outdoor. Cząsteczki, czyli na przykład wszelkiego rodzaju dymy, iskry, chociażby nawet tutaj takie ptaki latające na niebie, to jest to też pewna forma systemu cząsteczkowego. Niebo, czyli wyświetlanie nieba, odpowiedniego kolorytu dla nieba. I aktualnie tutaj ten kolor niebieski, który widzicie, on jest obliczany poprzez technikę atmospheric scattering, czyli wyliczanie stopnia załamania promieni świetlnych, które dochodzą do Ziemi ze Słońca i odpowiednio zaginają się przez atmosferę z powodu różnic w gęstości albo cząsteczek, od których się odbijają, i wtedy na niebie mamy ładny gradient koloru niebieskiego. Jest także woda, którą na przykład można symulować, dodawać różnego rodzaju efekty typu refrakcja. Jest to dość prosty efekt, który powoduje, że obraz znajdujący się pod wodą ugina się w zależności od tego, jakie są fale na wodzie. Powiązany efekt z refrakcją jest to aberracja chromatyczna, czyli rozproszenie różnych kolorów światła na oddzielne wiązki. Jest to bardzo podobne zjawisko do pryzmatu, gdzie rzucamy światło wielobarwne, czyli widziane przez nas jako białe, i jest ono w pryzmacie rozpraszane na poszczególne gamy. Kolejnym kluczowym elementem są animacje, czyli wszelkiego rodzaju animacje szkieletowe dla postaci, dla AI, gdzie na przykład także animatorzy tworzą różnego rodzaju animacje, wrzucane są potem do silnika i na przykład w silniku jest taka możliwość płynnego blendowania animacji. Jest także tak zwany graf animacji, gdzie pokazane są odpowiednie przejścia. Powiedzmy, postać stoi i do biegu, żeby przeszła, musi przejść przez osobną jeszcze animację, czyli na przykład wstęp do biegu, gdzie animacja pokazuje, jak się rozpędza, jak działa ogólnie kinematyka postaci. Stosuje się także często technologię inverse kinematic, czyli animowanie postaci nie poprzez konkretną animację, która została, załóżmy, zrobiona w Blenderze, tylko generowanie animacji poprzez modyfikowanie pozycji, kątów i kształtu szkieletu danej animacji i najczęściej stosowane jest to do ustawiania stóp na terenie. CryEngine bardzo mocno to reklamował, było też demka, gdzie na przykład postać inaczej zachowywała się, inaczej chodziła po krzywym terenie, gdzie odpowiednio były kroki stawiane. Kolejnym elementem, który musi się znaleźć w aplikacji w Engine, są to stopnie szczegółowości. Jest to tak zwany LOD i polega on na tym, że na przykład każdy model ma wiele warstw, które są wyświetlane w zależności od tego, jaki jest dystans od obiektu. I teraz włączę takie przejście, gdzie będzie dość długi skok i warto zauważyć, jak na przykład zmieniają się szczegółowości tekstu, szczegółowości modeli, a także one się będą pojawiały, ponieważ każdy obiekt na przykład nie musi być widziany z danego dystansu.
Taka forma optymalizacji też jest kluczowa, ponieważ dzięki temu chociażby na terenie, gdzie mamy bardzo dużą siatkę, to wtedy widać, że teren, powiedzmy, ma różne poziomy szczegółowości w zależności od dystansu. I dzięki takiej technologii jak Seamless LOD nie widać z pozycji gracza czy tam obserwatora, że tak naprawdę ta siatka nagle przeskakuje nam poziom szczegółowości. Kolejnym takim elementem, który często występuje w silnikach, są materiały i wszelkiego rodzaju toolsy, które pomagają wykreować dany materiał. Tak naprawdę osoba, która na przykład pisze silnik, może nie wiedzieć, jakie materiały będą potrzebne odgórnie jakiemuś designerowi. Pomyślmy, że ktoś chce na przykład stworzyć sobie jakiś materiał, który jest półprzezroczysty, do tego jeszcze miga, jest jakaś animacja i cztery tekstury się obracają, ale w różnym kierunku i z różną prędkością, prawda? Także należy dać osobom, które tworzą takie materiały, narzędzie, dzięki któremu będą mogli tworzyć konkretne obiekty, by zachowywały się one w ten sposób. I na tej scenie na przykład jest pokazany jakiś tam generator, jakiś kawałek lodu, który jest przezroczysty i na przykład widać tą animację, która się przebija przez niego, albo ten chociażby board, gdzie te strzałki, prawda, sobie tak animują się. I często tego typu materiały tworzy się przy pomocy technologii MDE. Jest to Model Driven Engineering, czyli innymi słowy budowanie shaderów, budowanie podprogramów na bloczkach. I tutaj jest przykład takiego shadera, gdzie wykorzystywane są odpowiednie bloczki, na przykład takie podstawowe matematyczne jak pomnóż, podziel do potęgi, jakieś bloczki w stylu time, które symulują nam upływ czasu w shaderze. Dzięki temu w ogóle animacja jest możliwa. I wszystkie takie bloczki schodzą się do jednego głównego bloczka, którym jest materiał. I na przykład ten materiał generuje shader, czyli program osadzony na karcie graficznej, który już, prawda, odpowiednio ma swoje obliczenia dla każdego wierzchołka i dla każdego fragmentu, każdego piksela na ekranie jest wykonywany o ten szereg obliczeń. I powiedzmy, że na przykład chcielibyśmy zmienić kierunek tych strzałek, czyli na przykład możemy odwrócić czas działania time'a jako 1 minus, prawda?
I gdy wrzucimy tutaj taki obiekt i zapiszemy go, to wtedy strzałki będą nam szły w drugą stronę, tutaj w edytorze. Prawda? Czy jest taki dość przyjazny sposób, by ktoś, kto za bardzo nie zna się na strukturze shaderów, mógł w własny sposób wykreować własny materiał, który zachowuje się w unikatowy właśnie taki sposób. Kolejną rzeczą, która jest niezbędna we wszelkiego rodzaju grach, jest to sztuczna inteligencja, ponieważ bez sztucznej inteligencji nie mielibyśmy przeciwników, nie mielibyśmy wrogów, nikt do nas by nie strzelał. Dlatego stosuje się różne techniki do wyliczania AI. I na przykład tutaj jest pokazany przykład jakiegoś wielopoziomowego levelu, gdzie te ludki, które sobie na przykład są reprezentowane jako takie walce, chodzą sobie od jednego punktu do drugiego punktu. Ta siatka, którą tutaj widzicie, jest to tak zwany mesh nawigacyjny. Jest on wypalany automatycznie przez silnik i polega on na tym, że cała geometria, czyli wszystkie te trójkąty, w których są zbudowany każdy segment mapy, każde miejsce oraz teren, są zapisywane do formy wokselowej. Forma wokselowa jest to tak jakby reprezentacja trójwymiarowa kawałka, wycinku przestrzeni i na przykład tak jak znamy piksele, które są na ekranie, które reprezentują nam powierzchnię 2D, tak woksele reprezentują nam powierzchnię, obszar w zasadzie przestrzeni trójwymiarowej. Każdy taki trójkąt jest zapisywany w postaci takich pojedynczych bloczków. Potem cała ta kostka, z której zbudowany jest segment, przechodzi przez wiele procesów w stylu odrzucanie miejsc, które AI mogłoby nie dojść, bo na przykład jest za niskie albo za duża jest różnica wysokości. I na sam koniec optymalizowany jest tak jakby ten mesh, by wygenerować konkretną siatkę, tak jak tutaj jest widoczna, po której mogą się znajdować. Każda taka siatka jest to tak naprawdę graf i dzięki prostym algorytmom można zastosować wyszukiwanie najkrótszej drogi z punktu do punktu, albo chociażby sterowanie AI, żeby przechodziło na przykład z tego konkretnego miejsca i szło na przykład tą drogą, a nie tą, bo na przykład ta jest niebezpieczna. Dlatego stosuje się także tak zwane grafy przejść. Otworzę jakiś.
O, tutaj mamy taki prosty graf, który na przykład nam pokazuje, że AI ma chodzić z tego punktu jednego do tego i one są tutaj widoczne jako osobne warstwy, prawda? Czy na przykład można sobie dorobić więcej takich przejść, czy powiedzmy z tego miejsca chcemy dopiąć nowe miejsce, które na przykład będzie wyglądało w ten sposób, stąd tutaj. O, i na przykład gdy powiemy mu, że może dopnijmy jeszcze tu jeden i tu drugi. Dobra. I na przykład chcemy powiedzieć, że mamy przejść stąd tutaj. I jak wyznaczymy trasę, on nam wyświetli przejście po grafie, którędy AI ma konkretnymi punktami zaliczać miejsca i przejść, prawda, z jednego punktu do drugiego. Ale na przykład level designer stwierdził, że dobra, jakieś niektóre miejsca są niebezpieczne, bo powiedzmy tam są jakieś tam ruiny, tam jakieś dinopsy, prawda, atakują ludziki, więc na przykład konkretne miejsca możemy ustalić jako poważne zagrożenie. No. I wtedy w momencie, jak teraz wyznaczymy trasę, AI będzie nam chodziło zupełnie inną trasą, mimo że na przykład ona jest dłuższa. To będzie wolało przejść tędy, bo jest bezpieczniej, prawda? Kolejną także rzeczą, która jest niemalże nieodłącznym elementem każdego silnika do gier, jest fizyka. Ja oparłem fizykę w moim silniku na PhysXie. Także każdy obiekt na przykład ma swoją reprezentację jako jakiś tam wymodelowany obiekt, który jest symulowany na przykład, tak jak tutaj widać, że on spada, on się toczy po dachu i na przykład każdy obiekt typu królik taki jest zamodelowany poprzez szereg takich poszczególnych bloczków, z których się składa. Każdy z kolei bloczek ma swój materiał, czyli na przykład jest to jakiś default, może być to bloczek typu bounce i w momencie, gdy na przykład królik spadnie na głowę, no to niefortunnie odbije się, załóżmy, w górę, bo miał sprężysty mózg, powiedzmy, prawda? Także można nadawać konkretnym, załóżmy, bloczkom wagę i załóżmy mamy samochód, który jest ładnie z bloczków tam zamodelowany, on tam ma dopięte koła fajne, które się skręcają, no ale wszystko, żeby urealistycznić, na przykład chcemy dodać, żeby on był cięższy z przodu, ponieważ ma silnik. Więc na przykład można wrzucić kolejny bloczek, który jest na przykład wymiarów silnika i jest tam gdzieś pod maską z przodu i nadać mu jeszcze dodatkową wagę, która obciąży samochód z przodu.
W zasadzie tutaj tak trochę pogadałem, trochę coś tam pomówiłem. Więc przejdę od razu do pytań, ponieważ wydaje mi się, że nie przewidziałem tak jakby wszystkich wariantów, które mogą was ciekawić. Omówiłem tak odgórnie większość i najważniejsze, więc jeżeli macie jakiekolwiek pytania, jak to się robi, jak coś działa, to zapraszam. Ktokolwiek? Tak.
Może ja takie mniej techniczne pytanie, bo kojarzę, że ten silnik był na początku używany w takiej grze jak Elder Fears. Czy miał być użyty, a w końcu tam coś zmienili?
Tak.
Jaka to była historia?
Ojej. Generalnie poszło o to, że nie wiem, albo za mało czasu spędzam nad tworzeniem silnika do gry, albo te toolsy, które na przykład są w engine, nie podobały się designerom, bo na przykład przycisk był po lewej stronie i nie generował automatycznie za nich poziomów szczegółowości. No nie wiem, coś może to dlatego. Do końca sam nawet do tej pory nie wiem i nie znam przyczyny tej decyzji. Anyone?
A jakieś projekty są w tym momencie rozwijane w tym silniku?
Tak, jest nawet na sali kilka osób z grupy Scamper i oni korzystają z Baroka do gry RPG, takiej futurystycznej. I będzie także o 17 wykład, w którym będą prezentować, co tam dłubią.
To na przykład jeszcze jakie ma korzyści w porównaniu do Unity, do innych silników?
Jeszcze raz?
Na przykład czym jest lepszy od Unity, od jakichś innych silników, które pozwalają wyklikać różne rzeczy?
Generalnie tutaj jest sporo narzędzi unikatowych, które na przykład sam rozwijam. Optymalizacja tego wszystkiego jest także ciut lepsza. Są na starcie od razu dużo lepsze efekty wizualne, ponieważ jest HDR, są SA i takie wszelkie różne rzeczy, które są do tego stopnia zoptymalizowane, że tutaj na przykład edytor na 3-letnim laptopie działa w sposób płynny przy ponad 60 czasem FPS-ach, na bardzo zoptymalizowanej, na dość intensywnej scenie, gdzie na przykład mamy, powiedzmy tutaj mamy scenę rzędu, no nie wiem, ponad pół miliona trójkątów na scenie renderowanych każdą klatkę przy 40 FPS-ach, przy nałożonych 6 postprocesach jest 21 milionów trójkątów na sekundę przetwarzanych, a cienie mają 1 100 000 trójkątów, więc tutaj wszystko tak postarałem się, żeby działało płynnie, nawet na dość kiepskim sprzęcie i uzyskiwałem efekty rzędu 30 FPS-ów na starym EPC, który ma jakiegoś tam Radeona wrzuconego do środka. No i ogólnie zestaw toolsów, który wydaje mi się, że jest dość intuicyjny.
No nie wiem, jakieś malowanie chociażby na obiekcie. Jest to nazwane tak, jest to tak zwany mesh painter. Zaraz pokażę. No, coś takiego. Czyli na przykład prostym kosztem można dodawać decale na obiektach, można na przykład robić, kurczę, no nie wiem, jakieś powierzchnie w stylu jedna ściana, gdzie jest jedna tekstura potajlowana, a bardzo fajnie zrobione jakieś zacieki, coś tam i to w zasadzie zerowym kosztem dodane. No nie wiem, no. Siedzieliśmy ostatnio z kolegami w pokoju i w zasadzie ta cała prezentacja była zrobiona w jeden dzień, wczoraj. Tak, tam jeszcze się cieszą. I na przykład na dwóch poprzednich wykładach jeszcze siedziałem i coś tam dorabiałem. I w zasadzie, co bym nie wymyślił dla siebie, to zawsze jest to możliwe do zrobienia w engine. Także nie wiem.
A ma jakąś darmową wersję?
To znaczy jest do ściągnięcia wersja na mojej stronie baroqueengine.com i można ściągnąć cały edytor z tą podstawową jakąś tam mapą i pobawić się, zobaczyć, jak to działa.
Dziękuję.
No, jeżeli nie ma pytań, to chyba może będziemy kończyć. To będzie taki speedo prezentacja była.